Cześć, witam, Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Rzadko, dość rzadko pojawiają się na kanale piwa zagraniczne. No to tym razem będzie recenzja zagranicznego piwa, które dość, dość okazjonalnie mi wpadło w ręce. Tym piwem będzie belgijski Lambic Floris Framboise, czyli piwo owocowe o smaku malinowym w belgijskim stylu, piwo górnej fermentacji, więc powinno być to coś przynajmniej nawiązującego do takiego tradycyjnego belgijskiego lambika. Piwo zostało uwarzone przez browar Huyghe, jakoś tak to mniej więcej się wymawia chyba, z miejscowości Mel, oczywiście w Belgii. Zawiera to piwo trzy przecinek sześć procent alkoholu, czyli bardzo, bardzo niewiele. Nie mamy informacji na temat ekstraktu, natomiast jeżeli chodzi o skład, on jest podany w kilku językach na etykiecie i w składzie mamy wodę, słód jęczmienny, pszenicę, trzydzieści procent soku z malin, chmiel, drożdże i aromaty. Tak to wygląda. Nie ma w składzie cukru. Wiele tych lambików, czy może pseudolambików raczej, produkowanych masowo, które trafiają też na polski rynek, to są napoje, trunki dosładzane. One są wyraźnie słodkie, natomiast klasyczny lambik belgijski powinien być bardziej kwaśny. Zobaczymy, jak będzie w przypadku tego piwa. A na razie rzut oka na etykietę. Etykieta zdominowana, krawatka również zdominowana przez kolor różowy. Floris Framboise, tak wygląda etykieta tego piwa. Tutaj mamy krawatkę. Tak to się właśnie prezentuje. Kapsel z ciekawości sobie tutaj zdjąłem to sreberko, bo chciałem sprawdzić, czy nie ma jakiegoś dedykowanego kapsla. Nie ma dedykowanego kapsla, jest kapsel goły, za to e, koloru czerwonego, co jest pewnym, e, pewną odmianą. Ok. Otwórzmy zatem i zobaczymy, cóż tam się kryje w butelce. Butelka zero trzydzieści trzy. Bardzo ładnie pachnie. Bardzo intensywnie malinowo. Dość słodko. Bardzo, bardzo wyraźne maliny. I w zasadzie tylko maliny.
Może z jakimś minimalnym takim trąceniem słodowym, ale może się, może się sugeruje, bo piwo jest bardzo intensywnie malinowe. Zatem niechaj trafi do szkła i zobaczymy, jak to wszystko wypadnie. Piwo wygląda bardzo ładnie, ma dość ciemną barwę, dość ciemną, taką, taką głęboką. To jest czerwień, ale czerwień e, gdzieś nawet ocierająca się lekko o brąz, taka naprawdę bardzo głęboka. E, generalnie mm, barwa jest zbliżona do takiego klasycznego krika, e, mimo tego, że tutaj mamy malinowe, malinowego lambika, no to barwa jest taka krikowa, e, dość głęboka. No, muszę powiedzieć, że mm, piwo wygląda na bardzo treściwe, przynajmniej jeżeli e, brać pod uwagę e, jego barwę. Piana nie jest bujna, e, barwy jasno-różowej, e, nie ma jej wiele, ale jest drobnopęcherzykowa, stworzyła taką e, warstewkę dość ładną e, na tafli piwa. Zobaczcie, tak wygląda z bliska ten trunek. Ta barwa mi się też trochę kojarzy z takimi treściwymi herbatami owocowymi. One też czasami mają taką właśnie głęboką barwę i tutaj coś, coś takiego, coś takiego mamy. No generalnie wygląda, wygląda to fajnie. Wygląda to bardzo przyjemnie. Nie wygląda na takiego taniego pseudolambikowego sikacza, tylko wygląda szlachetniej. Tak w ogóle to to właśnie piwo Floris Framboise, Framboise jest jednym z wyżej ocenianych lambików na portalu Beer Advocate. Na RateBeerze już wypada nieco gorzej, ale na Beer Advocate chyba ma notę osiemdziesiąt osiem na sto, czyli dość wysoko. I tych ocen jest tam dość dużo w bazie, więc z ciekawością próbuję. Lambik belgijski o smaku malinowym, Floris Framboise, wasze zdrowie. Jest dość słodki, ale nie ma tej słodyczy zbyt wiele, nie ma nadmiaru.
I po tym pierwszym słodkim wrażeniu, chwilę później y, mamy naprawdę takie dość silne uderzenie kwaśności, owocowej kwaśności. Y, piwo jest przez to bardzo rześkie, y, bardzo intensywnie malinowe. Maliny tutaj y, bardzo mocno dominują, ale nie są tak do końca osamotnione, y, bo zaraz za tymi malinami idzie taka y, nuta kojarząca się właśnie dość mocno z pszenicą. Taka, taka, taki posmak zbożowy, yy, kojarzący się ze świeżym ziarnem, takim rozgryzanym, z takimi rozgryzana, rozgryzanymi ziarnami pszenicy. Piana znaczy szkło. Nawet już się tutaj coś zaznacza. Piwo jest bardzo esencjonalne, bardzo wyraźnie owocowe. Jest bardzo dobry balans pomiędzy słodyczą, która nie jest nachalna na szczęście, a kwaśnością, która jest naprawdę wyraźna. Więc zdecydowanie to piwo jednak idzie w kierunku takiego klasycznego, klasycznego belgijskiego lambika. Gdyby zamienić maliny na wiśnie, to smakowałoby bardzo podobnie jak Kriek Lindemansa. On też jest właśnie dość słodki, a przy tym też wyraźnie kwaśny. O, muszę powiedzieć, że naprawdę z tych wszystkich lambików i tak zwanych lambików, których miałem okazję próbować, to jest chyba najbliższe takiemu, takiemu pierwowzorowi tradycyjnemu. W aromacie maliny bardzo wyraźnie takie, takie mm, jak sobie czasami miksujemy albo tak blendujemy maliny, robimy sobie z nich taki sos do lodów, to to jest właśnie taki, taki zapach takich zblendowanych, e, zmiksowanych malin. Myślę, że taka właśnie porcja, jaka jest w tej butelce, czyli zero przecinek trzydzieści trzy, jest optymalna, biorąc pod uwagę charakter tego piwa, jego intensywną owocowość. Jednak pomimo tej kwaśności, dość wyraźną dawkę słodyczy, pół litra by nas zdecydowanie zmęczyło. Pamiętam, że swego, swego czasu we Wrocławiu Bodajże w pubie Akademus piłem lanego z beczki Krika, czyli lambika wiśniowego z Lindemansa, i wtedy dość hojnie polano pół litra. No i powiem wam, że ciężko było wypić te pół litra. zero trzydzieści trzy chyba jest optymalną ilością jak na napitek tego rodzaju. Generalnie polecam. Smakuje bardzo naturalnie, bardzo, bardzo intensywnie owocowo. Jest to rzeczywiście taka owocowość, która się kojarzy ze świeżymi malinami. Nie ma tutaj żadnego takiego jakiegoś sztucznego akcentu, który czasami w takich mocno owocowych piwach się pojawia. Tutaj rzeczywiście to wypada wszystko bardzo naturalnie, bardzo intensywnie, więc myślę, że warto, warto sięgnąć po Floris Framboise, malinowy lambik, belgijski browar Huyghe z miejscowości Mel. Godne polecenia, godne polecenia piwo i myślę, że też coś, co trafi w gusta osób, które lubią takie właśnie piwa owocowe, nie kojarzące się z klasycznym piwem, ani wizualnie, ani zapachowo, ani smakowo. Zatem serdeczne dzięki za uwagę. Polecam to piwo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie. Cześć.